Siema, z tej strony xFreddy. W dzisiejszym odcinku się znajduję na moim serwerze, czyli na x d m c kropka p l. Zostawcie sobie łapeczkę w górze i dzwoneczek i wbijajcie na mój serwer. Piszcie swoje niki w komentarzach, ponieważ będziemy losowali rangę Swagger. Co ileś tam łapek zobaczymy również od waszej aktywności. I napiszcie, nie wiem, ocenianie, a przypnę wam serduszko, bo w dzisiejszym odcinku właśnie będziemy oceniać topowe gildie oraz zostawiać im jakiekolwiek upominki w skrzynkach, za to, że grają i dobrze tutaj się sprawują elegancko. A tutaj sobie załączę Vanisha i się tepamy do pierwszej gildii, która jest top jeden aktualnie, czyli Gildia Chuje. Sprawdzimy, kto w ogóle jest jej liderem. czterysta cztery Oliwcia, czyli top jeden gracz na serwerze. Aczkolwiek niestety nic tutaj nie mają zbudowanego, ale za to, że tak dzielnie tutaj grają, to dajmy im tutaj chesta i wyłóżmy im jakieś, nie wiem, Skull xFreddy. I dajmy tutaj może xFreddy Legenda i kluczyki może tutaj zostawmy w skrzynce, zobaczymy. Niech mają dwie skrzyny, dwie, dwa kluczyki legendarne w skrzynce, więc myślę, że się ucieszą z takiego upominku. G M trzy, Gildia P O G, Info P zero G. Tutaj jest, no bo przez chwilę kurde zwątpiłem, nie wiedziałem, co się dzieje, bo tu jest Majcia, tam jest Oliwcia i myślałem, że nie wiem, jakiś błąd się tutaj. Nie będziemy tutaj niszczyć designu, to może im zróbmy taki upominek, żeby wiedzieli, od kogo to jest. O, zróbmy im taki ładny design z kluczyków G M trzy. Tak tutaj się prezentuje, mają lekki griff. Możemy nawet sprawdzić, kto to im zrobił taką przykrość. Zrobił to Gryczus. Nie, tutaj mają taki, no, kowadło nawet, o, nawet tu ktoś latał. Nie wiem nawet, co to jest. Tu jakieś kowadełko, elegancko gildyjkę mają ogarniętą i kolejną gildię jakoś się tepniemy, to będzie G A T P top jeden. I zobaczmy, tutaj już była pierwsza przebity, info top jeden, grają, to się ceni. I tutaj mają chyba, to jest do tego, żeby nikt nie zwiał. Tak mi się bynajmniej wydaje. O kurde. To jest chyba najlepsza gildia, jaką widziałem na tym serwerze. Aczkolwiek nie chcę tutaj chwalić za bardzo, bo może następne gildie będą jakieś lepsze. A jeśli będą to jedyna jeszcze jest gildia Trap. Pominęliśmy, na coś nam umknęło. Dobra, to załączmy sobie G M jeden. I tutaj może zróbmy im taki design. O, cyk, kit, odbierzmy sobie case za tą fosę, to myślę, że im się należy, że guziki wykładali i wszystko. Dobra, kolejną gildią będzie Trap G M trzy. I czy oni coś tu mają? Jak widać, trapa sobie robią tutaj kulturalnego, a nie na czym on jakby będzie polegał. G M jeden, sprawdźmy, czy już jakby coś tu działa. O, że to się jakby zasadza za nami i podkopuje. Dobra. Coś jeszcze tutaj mają, jakieś trapy. Tutaj mają takie, że się wrzuca do nitek. O, craftingówkę mają. Dobra, G M jeden.
Albo nie, tego gościa tutaj trapa robi, te, wejdźmy do niego. G M jeden, a on chciał wyjść, vanish. Wyłączmy sobie, siema mordeczko. Siema, siema. Dajmy mu tutaj case'ów trochę, niech się cieszy elegancko. Masz mordeczko, proszę bardzo. Mam nadzieję, że się ucieszy. A wy, szanowni państwo, jeśli jeszcze nie graliście na X D M C, to zapraszam serdecznie. Wbijajcie, gra się w najlepsze, edycja trwa. A ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.